Hejo, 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 z tej strony Aleksaa
Hejo, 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 z tej strony Mati.
i w dzisiejszym odcinku będę jeździć na Quevedo.
I w dzisiejszym odcinku będę jeździć na Dilusiu.
Panie Quevedo, co pan robi? Ja tu tylko po sprzęt idę, a tu kulanko i leżanko. Nie ma siesty poobiedniej. Idziemy jeździć. Ojoj. <laughs>
Dilusia ma teraz inhalację. Po inhalacji będziemy ją ubierać ładnie. Patrzcie, jak ona jest spokojna. Ola teraz też czyści swojego konia i zaraz będziemy razem jeździć. Pokażę wam, jaki czaprak przygotowałem, chociaż możecie się domyślić po mojej super bluzie, których sprzedałem więcej niż Aleksandra. I Ola musi zjeść cebulę. Tak było. Taki mam ładny czaprak. O, dereczkę mam też pod kolor moich bryczesów. I oczywiście mamy jeszcze ochraniacze też pod kolor moich bryczesów. I Dilka już jest wyczyszczona, więc możemy ją zaraz siodłać, tylko to skończę to.
Ja jestem dzisiaj cała na różowo-bordowo, także weźmiemy ten czaprak misi e, różowy z Chocomila, z tej samej kolekcji co moja kurtka, to będziemy mieć matching z Quevedo. W ogóle pierwszy raz siadam na Quevedo, jestem mega ciekawa, jaki on jest pod siodłem. Że zobaczymy, zobaczymy, okej, bierzemy rzecz i idziemy szykować.
Dilusia już jest pięknie ubrana w czapraczku. Jeszcze tylko nie założyłem ogłowie, bo ma tam inhalację, ale zaraz zakładam ogłowie i idziemy jeździć. I wow, wow, spokojnie. I patrzcie to, jakim jest samurajem. Koń, samuraj. I idziemy na jazdę. Hmm. Chodź, nie, nie. Chodź, chodź, idziemy.
Pan Misiu jest już cały gotowy, więc idziemy wsiadać tam na halę, gdzie już Mati chyba stępuje Dilę, bo przechodził. Także on wygrał, <laughs> szybciej mu szykował, ale żadnych zawodów nie było oficjalnych. Dobra, Misiu ubrany cały na różowo, z granatową dereczką. I zobaczymy. Cześć ciebie za konik. Cześć ciebie za konik. <laughs> Dobra, jesteśmy na hali. Tutaj mam kłebusia, a tam już Mati wsiada. Hop, do góry. Dobra, to teraz my Quebo. Ja na niego mówię Quebo. Czy ty już kusujesz? Okej, siedzę już na Quebo. Mati tutaj na Dilce. No i co, moja pierwsza opinia o Quebo jest taka, że wstęp jest strasznym takim ślimakiem. E, w ogóle nie chcę iść tak do przodu. Znaczy ja już jestem przyzwyczajona po prostu do Dili, która już ma od razu żywy wstęp, żywy kus, żywy galop. A tutaj łydka nawet nie działa, żeby trochę szybciej szedł. Tylko tak się ślimaczy trochę. <laughs> Zobaczymy, jak będzie potem.
Na razie taki ślimaczek.
Moja pierwsza opinia po wstępie to masakra. Dila już kusuje. Ja próbuję wstępować, a Dila kusuje. Masakra. Dila! Boże!
Okej, druga opinia po kusie jest taka, że w-, najpierw nie mogłam zakusować, bo no, no nie, nie wiem, czy ma dzisiaj taki leniwy dzień, czy po prostu taki jest. I w kusie też tak powoli, powoli, w ogóle od łydki też nie chciał przyspieszyć, tak powoli, powoli się wiezie, się wlocze. No tak jak już mówiłam, ja po prostu jestem przyzwyczajona do Dilki, którą trzeba hamować cały czas i zatrzymywać i spowalniać i jej prr, prr, wolniej, wolniej i jakby od łydki idzie od razu. Ale to wiadomo, jest młody konik, więc jeszcze długa droga przed nim, aby go dobrze na łydki po prostu nauczyć reagować, żeby, aby go nauczyć tego ruchu do przodu. E, ale co fajnego zauważyłam, to bardzo dobrze reaguje na dosiad. E, bardzo fajnie się zatrzymuje z kusa do stój, nawet tylko za pomocą dosiadu. Jest bardzo delikatny na pysiu. Leciutkie półparady i bardzo fajnie schodzi z głową w dół i ciągnie tą głowę do dołu, także to jest mega fajne. No a po prostu nad tym ruchem do przodu to trzeba popracować, bo to przecież dziecko jeszcze młode się nauczy.
Moja druga opinia, tym razem po kusie. I no, mi, mi się podoba kus. Myślę, że teraz lepiej wyczuwam, na którą nogę mam to robić. Znaczy, no, no wiem na którą, ale mi jakby coraz łatwiej to robić. Ola galopuje. Hy.
Dobra, jestem już po galopie i w galopie było już dużo lepiej. Pewnie się też rozgrzał i wiecie, taka iskierka mu w końcu wpadła i ten galop miał serio taki żwawy, fajny. W sumie no, mi się tak wydawało z siodła, że już jest taki żwawy. Zagalopować na początku nie mogłam w ogóle, nie chciał od łydek zagalopować, musiałam trochę pomóc się, e, wspomóc się bacikiem i mi oddał na tego bacika i mi bryknął, ale potem od razu zagalopował i był już taki fajny, taki żywy galop, więc spoczko. Trzymaj wodzy. <laughs> Nie pozwól jej, trzymaj mocno.
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
Ale machnęła nogą ci. Brawo. Zewnętrzna, zewnętrzna za popręg teraz. I wsiadasz w siodło i zewnętrzna cyk i impuls do zagalopowania. O.
Moja trzecia opinia po galopie. No, wiecie, no, masakra.
Atakuj! Atakuj, szczurze! Aaaa!
Quebo już w boksie, relaksuje się po jeździe, zjada sianko. No i ostatni galop już był naprawdę bardzo fajny, bo czułam od niego już taką chęć e, pójścia do przodu i wiecie, taką iskierkę. Ale ten stępik i kuzik potem taki maślakowy, nie? Od niechcenia. <laughs> Nie, ale bardzo fajnie. Bardzo fajnie mi się jeździło. Bardzo fajny konik. No, Quebo. Tak my z Matim na niego mówimy Quebo. <laughs> Ojoj. No, ale zostaję przy zdaniu, że jednak wolę e, gorące klacze. Takie, wiecie, z werbą, z iskrą, idące do przodu. Się wolę przytrzymywać, niż tak e, napędzać te konie i cały czas musieć tą łydkę dokładać i dokładać i upychać. Także no, właśnie ja wolę takie konie bardziej gorące, idące do przodu. No. My już jesteśmy w domku. Bardzo dziękujemy Misi za możliwość wspólnej jazdy, bo bardzo fajnie mi się razem z Matim jeździło. Co? Fajnie, nie? Tak wiesz.
Super było. Ledwo przeżyłem.
<laughs> No, także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Może też nagramy wkrótce filmik z Misią, gdy ona w końcu wsiądzie na Dilę. I, i ona, no ja na Quebo, a ona na Dili.
A ty na kim będziesz wtedy jeździć? Nie. A ja na Primie.
Tak. A ty na Primie, tak? I zobaczymy, co ona myśli właśnie o Dili. Bo właśnie mega mnie to interesuje, co ona pomyśli o Dili, gdy Dila jest taka mocno do przodu. I zobaczymy, jakie konie woli Misia. Takie bardziej do pchania, czy takie bardziej do przodu z iskierką.
A ja zapraszam na mój kanał, gdzie wleciał odcinek wczoraj.
No, Mati właśnie odcinek wczoraj wrzucił. E, jaki? A, z Kawaliady. Kawaliada z dupy strony. Mega śmieszny, polecamy.
Mega.
Także wysyłamy buziaki i dzięki za oglądanie i dajcie znać, co wy myślicie o, o Quevebo. Quevebo, Quebo, Quebo, pa!